Ja dzwonię.
No jakiego?
No ja przepraszam, że tak późno dzwonię, ale wie pani, dopiero z pracy wróciłem. Ja w sprawie kaczki, że tak powiem.
Tak?
Ja by była taka sprawa. Czy ta kaczka jest w miarę taka duża?
No duże są, nie?
A na obiad taka...
Ale już ubite, no.
Słucham, słucham?
To ubite są.
Ubite są?
Tak.
A ząbki mają takie fest, czy takie...
No panie, normalne to są, normalne ząby.
A czy jakbym zajechał tam do pani, czy by mi pani tą kaczkę że tak powiem, zabiła?
Kiedy? Kiedy, panie?
No kurde, jutro jest obiad, jedziemy, wie pani gdzie?
No to wnet pan dzwoni, nie ma mowy.
O nie, nie da się pani namówić?
No panie, ja jadę rano na sielankę o 5.
Jak zapłacę, jak za trzy.
No tak, panie, to jest niemożliwe.
Niemożliwe, tak? A jakby jutro rano tak szybko, rychło, tak.
Panie, nie.
A kiedy?
To jak w niedzielę rano, panie,
No matka mnie zajebie.
no to trzeba było wcześniej.
Ale ja dopiero z roboty wróciłem, pani nie mnie zdążyli.
Trzeba dzwonić było wcześniej.
Nic się nie da?
Nie, panie, no ja jadę o 5 do Poznania i gdzie pan, co przecież?
A to jest, bo ja z okolic Poznania jestem, tak jak szybko.